Ale to, to tak się nie mówi do krowy, Petros.
Masz. Masz, masz, jedz. Jedz, jedz.
O. Jesteśmy w bardzo malarskim, pięknym miejscu. W Zagrodzie nad Bugiem i w Zagrodzie na Skarpie, dwóch połączonych miejscach i właśnie takimi romantycznymi schodkami idziemy sobie w dół, gdzieś tam się wije Bug u naszych stóp i razem po tych schodkach schodzimy z panią Dominiką Młynarczuk, e, która razem z mężem, mamą i tatą zawiaduje tym całym cudownym miejscem tutaj.
No, byłem naprawdę bardzo zaskoczony, bo gdy jechaliśmy w to miejsce, to nie było nic, kompletnie nic, a tutaj nagle pojawia się brama.
A tu nagle
Pierwsze pytanie, które się pojawiło, no przyjeżdżam, fajnie to oczywiście jest, ale jakie tutaj mogę mieć aktywności, gdy tu przyjadę?
Jeżeli goście przyjeżdżają, mogą pójść na spacer, mogą pójść nad rzekę, mogą mieć swoją prywatną wyspę na środku rzeki usytuowaną.
Wyspę?
Zgadza się. Przychodzą z ręcznikami plażowymi, biorą dzieci, biorą swoje kaczki, wszystko co do pływania i idą sobie na plażę.
Można pływać.
Mogą, mogą pływać, mogą wypożyczyć u nas kajaki, więc różnorodność jest różna.
jeździć rowerem, chodzić na grzyby.
Pojeździć rowerem, tak, chodzić na grzyby, jeszcze mogą, możemy wskazać różne fajne miejsca na ryby.
To jest kuchnia pani Dominiki i jej mamy. Masło, sery, wszystko, co można sobie wyobrazić. Pomidory, jakich nigdy jeszcze nie jedliśmy.
A, to jest naprawdę jak tygrys
Prosto ze szklarni.
E,
wyglądały te pomidory.
No bo one takie mają nazwę, tygrysie.
Tak?
<laughs> Tak.
A.
właśnie i sery takie twarde, żółte i, i twarogowe, i miód, i w ogóle szaleństwo smakowe.
Wszystko jest dobre, warto przyjechać, spróbować, zobaczyć, ale mi się wydaje, że najbardziej
Zobaczcie, takie, o, takie cudowne po prostu przejście z drewnianym płotkiem.
i z pokrzywą
Nie no, smaki, smaki mojego dzieciństwa, bo kiedyś babcia takie rzeczy, znaczy na wsi pamiętam, jak jeździliśmy do cioci, swoje masło było, swój chleb, warzywa nie, nieusprawniane poprzez różne jakieś tam nawozy, wszystko naturalne.
pieczone w piecu. Zgadza się.
I wy to dostarczacie osobom, które tutaj przyjeżdżają.
Staramy się, staramy się. Staramy się, by wszystkie produkty, które wyprodukujemy, były spożytkowane naszym gościom, no i nam oczywiście, i wszystkim, którzy nas odwiedzają. Żeby to wszystko było dobre, musimy się dużo napracować, ale widzimy, że ma to wszystko ma sens, bo goście wracają.
Tak, bo tak naprawdę w cztery, właśnie w cztery osoby pracujecie tutaj w tych dwóch jakby agroturystycznych takich gospodarstwach.
I o to chodzi. Zgadza się. Tak.
Gości macie głównie z Warszawy.
Tak, Warszawa, ale dużo osób przyjeżdża też ze Śląska. Ze Śląska przyjeżdżają tak bardziej na dłużej, bo od nich wszędzie daleko, a jak przyjadą tutaj, mówią, wow, jak zielono. W okolicy mamy Muzeum Rolnictwa w Ciechanowcu, blisko jest Drohiczyn, Góra Grabarka,
To można... Tak. O.
<laughs> Mielnik.
Mielnik, tak, yy, Koryciny, Ziołowy Zakątek, więc to wszystko funkcjonuje tutaj w okolicy. Jeżeli jest pogoda, działają tutaj na miejscu, jeżeli jest niepogoda, mogą sobie wyjechać.
Moc, moc atrakcji, ale największą atrakcją są wasze krowy.
Zgadza się.
Pływające krowy to są chyba najsłynniejsze krowy w Polsce. Za sprawą teledysku Sanah, Nic dwa razy się nie zdarza, bo to w tym
Zgadza się.
Szymborskiej chyba wiersz, tak?
teledysku, tak, do, do wiersza Wisławy Szymborskiej i się wtedy świat o nich dowiedział, że są takie krowy, które od maja do października codziennie dwa razy Płyną ze swoim gospodarzem, czyli z pani tatą.
Tak, codziennie. Albo ze mną, jeżeli muszę zastąpić.
Albo z, a nawet z panią.
Tak, łódką, specjalną łódką pychówką.
Jedną stronę na pastwisko i potem po południu wracają.
Tak, bo y, gonimy po udoju porannym, gonimy na drugą stronę rzeki na pastwisko, a później wracają wieczorem na udój
No,
A dlaczego
wieczorny.
no właśnie.
one muszą pastwisko mieć po drugiej stronie rzeki?
Z tego względu, że najbliższy most to jest bardzo ekonomiczny. Na najbliższy most mamy około pięćdziesiąt kilometrów w jedną stronę i w drugą stronę, więc to jest tak, że to są żywe kosiarki nasze, nie?
I one... Tak.
Płyną, <laughs> koszą nam pastwisko, później ta trawa odrasta, później ogrodzenia trzeba cały czas cyklicznie przestawiać, więc te mleko też jest smaczniejsze, bo jedzą trawę.
O to chodzi.
Są wypasane.
I, i to są, to są bardzo wysportowane krowy.
I nie tylko, to nie jest taka zwykła trawa siana, ale jest z wieloma ziołami
Mhm.
I to wpływa na smak, na
i tak jak u nas przyprawy
Taka natura
smak mleka?
na smak sera i
prawdziwe.
Aha.
mleka. Zupełnie inaczej smakują sery robione w zimę z kiszonek,
Właśnie.
Aha.
które są z kukurydzy
Niż te, które...
Aha, niż te...
kiszonki, niż te teraz, które jecie.
A jak, a niech pani ujawni tajemnicę, jak to jest, że krowy pływają? Jakoś trzeba uczyć, czy, czy nie wiem.
Każda krowa tak naprawdę umie pływać, potrafi, ale trzeba ją przyzwyczaić do tego, nakłonić. Czyli bierzemy linkę na rogi, przywiązujemy do łódki pychówki, jedna osoba trzyma krowę, druga płynie, steruje tą łódką i wtedy tak, tak, zgadza się.
Nie, ona tak się oswaja powoli z tym wchodzeniem do wody.
I czasami jak jej się zanurzy głowa, to trzeba na tym sznurku podciągnąć. I tak to funkcjonuje.
Mhm. I już później się nauczy i sama sobie to robi, a one w stadzie sobie płyną później, tak?
Zgadza się. Już później, tak, w stadzie. Jest zazwyczaj w stadzie taka jedna prowaderka, która prowadzi to wszystko i później za nią wszystko, wszystkie resztę y, bydło podąża.
Mhm. Czy przy,
A czasami
Tak.
przyjeżdżający mogą zbliżać się do tygrów?
mogą y, nawet poić cielaki, mogą dzieci butelką, y, mogą doić razem z nami, mogą,
O!
Selfie
mogą,
Petros, ty,
zrobić?
ale czasami,
ty kiedyś doiłeś krowę?
Nie.
czasami jak jest dużo osób, to dużo dzieci, to dzieci wszystkie z kubkami stoją pod stodołą, czekają na to, na to mleko, które się nalewa prosto z bańki, jeszcze ciepłe z taką pianką i one mówią, wow, to zupełnie inne niż ze sklepu.
O tak.
No to jednak przekonany jestem.
Przede wszystkim. Po to jesteśmy, aby
<laughs> Jesteś przekonany.
Bo miałem wątpliwości, a przecież można wybrać się gdzieś tam ten, po co tutaj przyjeżdżać, ale jednak to urzeka miejsce.
pokazywać wszystkim. Zgadza się.
Przekonała pani sceptyka.
Super, cieszę się.
Cudowne miejsce. Warto odwiedzić. Zagroda nad Bugiem, zagroda na, na Skarpie, a miejscowość?
Wojtkowice Glinna.
Wojtkowice Glinna.